Firmy
Tak, słucham.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Klik, dzwonię w imieniu Instytutu Badań nad Gospodarką Rynkową. Realizujemy właśnie badanie dotyczące działalności firm sektora kreatywnego. Czy mogę prosić o rozmowę z właścicielem, prezesem firmy?
Czy pani do mnie dzwoni dzisiaj już czwarty raz?
Może?
Czy jeżeli ktoś nie odbiera pierwszy, drugi i trzeci, czy może pani na ten numer już nie dzwonić, bo może ktoś jest chory danego dnia, leży w łóżku i odbiera tylko ważne telefony?
Przepraszam, to jest prywatne mieszkanie, czy to jest firma Delta?
Ale co by to nie było, to proszę pani, jak ktoś nie odbiera trzy razy, to czwarty raz już nie wypada dzwonić z jakąś rzeczą, która jest zupełnie dla takiej osoby nieistotna, co nie?
Ja
No właśnie.
że...
Ale jak ktoś nie... No właśnie, do widzenia.